Jesteśmy pod Bankiem Ochrony Środowiska. To jest bank, w którym ponad pięćdziesiąt procent udziałów ma Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, kilka procent udziałów Lasy Polskie i kilka procent Polski Fundusz Rozwoju. To znaczy, że ten bank jest w ponad siedemdziesięciu procentach własnością państwa polskiego. Jak przystało na taki de facto państwowy bank, w Radzie Nadzorczej tego banku zasiada bliska przyjaciółka Jarosława Kaczyńskiego, pani Janina Goss. Zasiada w Radzie Nadzorczej także doradca prezydenta Andrzeja Dudy i cały szereg innych osób związanych od dawna z Prawem i Sprawiedliwością, jeszcze w latach, gdy PiS rządził w czasie dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego. Dlaczego jesteśmy pod tym bankiem i co tu robimy? E, otóż przyszliśmy zgodnie z ustawą o wykonywaniu mandatu e, posła e, do banku, żeby dowiedzieć się, e, jak to było z kredytem pana Mariana Banasia, a właściwie kredytem zaciągniętym przez spółkę jego syna, ale dla którego zabezpieczeniem była kamienica, której właścicielem był wtedy minister finansów, dzisiaj prezes N I K u, Marian Banaś. Chcielibyśmy spytać, czy przypadkiem ten kredyt nie był udzielany w takiej procedurze na telefon, jak kredyt z P K O S A dla spółki Srebrna pod budowę dwóch wież, który nie doszedł do skutku tylko dlatego, że ta budowa nie doszła do skutku. Chcielibyśmy zapytać, czy dochowane były wszystkie procedury, to znaczy, czy decyzję o kredycie podjął dyrektor oddziału, czy też komitet kredytowy. Jeśli komitet kredytowy, to jaki był skład komitetu? Czy kredyt był brany w czasie, gdy wiceprezesem banku był kolega ministra Banasia, pan Konrad Raczkiewicz, kolega z kierownictwa Ministerstwa Finansów. Chcielibyśmy zapytać wreszcie, czy był operat szacunkowy dla nieruchomości będącej zabezpieczeniem dla tego kredytu. Od wczoraj cała Polska mówi o kamienicy, w której są pokoje do wynajęcia na godziny. Kamienicy, która dziwnym zbiegiem okoliczności w ciągu ostatnich chyba kilku tygodni przestała być własnością ministra Banasia, a na której był zabezpieczony kredyt w wysokości ponad dwóch i pół miliona złotych. Jesteśmy ciekawi, jak przebiegała procedura udzielania kredytu, bo to jest, proszę Państwa, wasz bank, to jest bank państwowy.
Szanowni Państwo, ja wczoraj byłem w Elblągu i Iławie. W moim okręgu wyborczym, w którym prowadzę kampanię wyborczą. Rozmawiamy o programie, o gospodarce, ale wczoraj pojawiły się podstawowe pytania i było ich mnóstwo. Mianowicie ludzie pytają mnie, panie pośle, jak to jest, że taki człowiek wciąż znajduje się na, na stanowisku? Jak to się w ogóle stało, że na stanowisku prezesa N I K się znalazł? Politycy PiS zarzekają się i twierdzą, że jest to postać nieskazitelna, ufają mu i wierzą. Chciałbym powiedzieć politykom PiS, że ludzie myślą zdecydowanie inaczej i zupełnie odwrotnie. Pojawia się pytanie, kiedy i dlaczego tak późno pan Banaś poda się do dymisji, bo tego oczekuje społeczeństwo. Pojawia się też pytanie, jak to jest, że każdy praktycznie może zadzwonić do prezesa, a na pewno gangster obwieszony złotem, obwieszony sygnatami, sygnetami. To wszyscy widzieliśmy, cała Polska to widziała, jak ten pan dzwoni do prezesa Banasia, który odbiera telefon i zwyczajnie prowadzi konwersację. Pytanie, czy każdy może to zrobić, czy może robić to gang, gangster do prezesa N I K u, czy prezes Banaś ma ustawiony specjalny dzwonek, który sygnalizuje mu odbierz natychmiast. I pojawia się ostatnie pytanie, jak cała ta sytuacja ma się do słów wypowiedzianych przez Beatę Szydło, wystarczy nie kraść.
Oto kolejna odsłona układu PiS, tego układu, który jest tworzony od czterech lat. E, natrafiając na nieprawidłowości z oświadczeniami majątkowymi pana Banasia, trafiliśmy na kamienicę, która jest hotelem z pokojami na godziny. Trafiliśmy na oświadczenia majątkowe, które każde się różni, które są non-stop zmieniane. Co prawda nie można znaleźć oświadczenia majątkowego tego ostatniego, gdy pan Banaś został prezesem N I K u. Nie ma go ani w internecie, ani nigdzie dostępnego. Natomiast od kilku dni, od momentu emisji programu o jego majątku, pan Banaś składa kolejne sprostowania do kolejnych oświadczeń majątkowych. Chcemy się dowiedzieć, tutaj stojąc pod bankiem państwowym, w którym wiemy z tych oświadczeń majątkowych, że spółka jego syna tutaj dostała kredyt na dwa i pół miliona pod zastaw właśnie tej kamienicy. Spółka, co do której dziennikarze wykryli, że ma kłopoty z podaniem własnej siedziby. Chcemy zapytać, czy ten kredyt był udzielony tak, jak będzie udzielony każdemu z przechodniów, który by tutaj wszedł i poprosił o kredyt. Czy to, czy jeszcze inne osoby z rodzin e, członków rządu PiS także tutaj w trybie specjalnym miały udzielane kredyty. I jeszcze kolejne pytanie, bo pojawiła się taka informacja, czy spółka syna pana Banasia miała udzielane kredyty w innych instytucjach państwowych, na przykład w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska albo Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. Te wszystkie sprawy trzeba wyjaśnić. To jest bank, w którym są publiczne pieniądze.
Szanowni Państwo, jedno jest pewne. Oświadczenia majątkowe Mariana Banasia wciąż są kontrolowane przez C B A. O tym musi wiedzieć premier państwa. Tymczasem premier państwa nie tylko powołał Mariana Banasia na funkcję ministra finansów, ale też zgodził się na to i dawał mu PiS rekomendację, żeby większość sejmowa wybrała go na prezesa N I K u i de facto sprawiła, że będzie bezkarny przez najbliższe sześć lat, jeśli PiS nie zmusi go, żeby podał się do dymisji.
To jest pytanie, gdzie są służby specjalne w Polsce, ponieważ pan Banaś to złote dziecko PiSu. Najpierw zostaje podsekretarzem stanu w Ministerstwie Finansów, sekretarzem stanu, szefem Krajowej Administracji Skarbowej, wreszcie ministrem finansów i na koniec prezesem N I K u w trakcie jednej kadencji. Na każd- przy każdym tym awansie powinien być przez służby sprawdzony. Te służby tego nie czynią. Co więcej, szefowie tych służb jako posłowie głosowali za panem Marianem Banasiem jako kandydatem na prezesa N I K u. Służb w Polsce nie ma, a z pewnością nie wykonują tego, co do nich należy.
Jeśli macie Państwo jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Tylko techniczne może, z kim Państwo są umówieni tutaj, jak długo to może potrwać, jak Państwo przypuszczają?
Na podstawie artykułu dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora poseł nie musi się z nikim umawiać. E, idziemy do pana prezesa, jeśli go zastaliśmy. Jak nie, to kierownik jednostki ma obowiązek spotkać się z nami, udzielić nam wyjaśnień i wpuścić do pomieszczeń, gdzie informacje, które są dla nas istotne, się znajdują. Przypomnę, że Bank Ochrony Środowiska to spółka Skarbu Państwa z większościowym udziałem Skarbu Państwa.
I żądamy odpowiedzi na sformułowane na piśmie pytania.
A skąd?
Jednoznacznie.
Bo jeszcze taka też techniczna historia.
Mhm.
Mieli Państwo być na początku przy Jana Pawła drugiego dwanaście, teraz tutaj. Skąd ta zmiana?
To w, informacja internetowa była taka, że siedziba znajduje się przy Jana Pawła. Okazało się, że tam jest tylko oddział. Przepraszamy Państwa za to, siedziba główna zarządu jest tutaj.
Spółka handlowa, więc odpowiedzialność ponosi zarząd.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu pięknie.
Dziękujemy.